Ultrasi, ustawki, zasady ulicy. Tematy tabu, o których rzadko mówi się w mediach. Dzisiaj poznasz historię jednego z fanatyków Cracovii, który dzieli się swoimi wspomnieniami, brutalną rzeczywistością kibicowskiego świata lat 80. i 90. To nie tylko mecze i doping, ale także honor, brutalne zasady i życie na granicy prawa. Jak wyglądało kibicowanie w czasach, gdy wszystko zmieniało się w gangsterkę? Posłuchaj historii, która mrozi krew w żyłach. O ultrasach, agresywnych kibicach i ustawianych walkach mówi się niewiele. To hermetyczne środowisko, którego członkowie rzadko decydują się na zwierzenia. Jednak jeden z dawnych fanatyków Cracovii postanowił podzielić się swoimi wspomnieniami. Dziś jest już daleko od stadionowego świata. Życie zabrało go w zupełnie inną stronę. Mimo to dawne emocje, zapach pirotechniki w nozdrzach, dźwięk okrzyków niosących się po trybunach i gorączkowa atmosfera meczów pozostały w jego pamięci na zawsze. Niektóre wspomnienia do dziś wywołują dreszcz niepokoju. To był świat, w którym lojalność i honor miały swoją cenę, a ulica potrafiła weryfikować człowieka w brutalny sposób. Jego przygoda z piłką nożną zaczęła się jeszcze w dzieciństwie, w czasach, gdy telewizory nie były tak powszechne, a mecze transmitowane w telewizji miały w sobie coś magicznego. Był koniec lat 70., a on jako kilkuletni chłopiec zasiadał przed ekranem, wpatrzony w rozgrywki ówczesnej pierwszej ligi. Wtedy jeszcze nie rozumiał w pełni taktyki, nie znał wszystkich zawodników, ale czuł, że piłka nożna to coś więcej niż tylko sport, to była pasja, emocje, rywalizacja. Szczególnie blisko śledził mecze Ruchu Chorzów, ponieważ grał tam jego wujek. Patrzył, jak stadion wibruje od emocji, jak tysiące gardeł skanduje w jedności i wiedział, że kiedyś chce być częścią tego świata. Nie poprzestał tylko na oglądaniu. Razem z dwoma kuzynami postanowił zrobić coś więcej. Założyli swój własny klub sportowy. Był to czas, kiedy boiska osiedlowe tętniły życiem, a mecze dzikich drużyn były dla chłopaków niczym finały Ligi Mistrzów. Ich drużyna szybko stała się jedną z najlepszych w okolicy. Gra była ważna, ale nie tylko o nią chodziło. Chłopaki potraktowali to niemal jak mały biznes, zapisywali do drużyny nowych graczy, nawet jeśli ci nie mieli większych umiejętności piłkarskich. Liczyło się coś innego, regularne składki na utrzymanie klubu. Pieniądze szły na sprzęt, nowe piłki, koszulki. To była ich pierwsza lekcja życia. Pieniądze i organizacja liczyły się tak samo jak talent. Teraz, patrząc wstecz, widzi w tym coś podobnego do gestu Jakuba Błaszczykowskiego, który wspomógł finansowo Wisłę Kraków, choć oczywiście na zupełnie inną skalę. Lata dzieciństwa mijały na tym podwórkowym kibicowaniu, na kopaniu piłki od rana do wieczora. Ale on nie ograniczał się tylko do gry z kolegami, trafił do prawdziwego klubu. Został zawodnikiem RKS Radomsko, gdzie przeszedł przez wszystkie szczeble, od trampkarza aż po juniorskie rozgrywki. Mógłby pójść dalej, może nawet dojść do wielkiego futbolu, ale los miał wobec niego inne plany. Nie był prymusem w szkole, a jego mama traktowała naukę priorytetowo. Każdy rok wyglądał tak samo. Gdy tylko pojawiała się pierwsza wywiadówka i na światło dzienne wychodziły jego kiepskie oceny, dostawał kategoryczny zakaz chodzenia na treningi. Nie było wtedy mowy o żadnej dyskusji, o żadnych negocjacjach. Treningi kończyły się zawsze w październiku, a potem zostawała już tylko zazdrość wobec kolegów, którzy mogli kontynuować swoją piłkarską przygodę. Gdyby nie ten szlaban, może byłby dzisiaj bogaty jak Kowalczyk czy Hajto. Może grałby w Ekstraklasie, a jego nazwisko pojawiałoby się na okładkach sportowych gazet. Tak się jednak nie stało. Przyszłość potoczyła się inaczej. Jednak miłość do piłki i kibicowania w nim nie zgasła. Po prostu zaczęła ewoluować. Fascynacja przeniosła się z boiska na trybuny, gdzie rodziły się emocje, które żadna gra w juniorach nie była w stanie dać. I właśnie tam zaczęła się jego prawdziwa przygoda, ta, która miała trwać przez lata i na zawsze zapisać się w jego pamięci. Ultras opowiada. Z powodu tego, że treningi piłkarskie szybko zostały mi zabrane przez surowe zasady w domu, pozostało mi tylko kibicowanie. Nie interesowałem się jednak wyłącznie jedną drużyną. Byłem pasjonatem futbolu w ogóle. Oglądałem mecze w telewizji, śledziłem wyniki, analizowałem skład drużyn, ale nie miałem jeszcze tego jednego klubu, dla którego biło moje serce. Może to dziwić, bo dla większości kibiców lojalność wobec jednego zespołu jest świętością, ale ja na początku po prostu chłonąłem atmosferę piłkarskich widowisk, nie faworyzując nikogo. To była czysta fascynacja sportem, zanim jeszcze weszła do gry adrenalina stadionowych wyjazdów i cała ta kibicowska otoczka, która z czasem stała się dla mnie równie ekscytująca, co sama piłka nożna. Pierwszy wyjazd na mecz, który na zawsze utkwił mi w pamięci, odbył się w 1986 roku. Widzew Łódź grał wtedy z Pogonią Szczecin. Wynik 2-0 dla Widzewa. To pamiętam do dziś. Druga bramka padła na bramkę, którą miałem przed oczami, więc utkwiła mi w pamięci, ale to nie o wynik tu chodziło. To, co naprawdę zapadło mi w głowie, to sama podróż i cała atmosfera wokół tego wydarzenia. To był prawdziwy rytuał, nie chodziło o sport, ale o to, by się tam dostać i przeżyć tę podróż. Pociąg zapchany po brzegi kibicami, wszyscy pijani, roześmiani, zdzierający gardła od śpiewów i okrzyków. Konduktorzy i obsługa pociągu pochowani gdzieś po kątach, wyraźnie świadomi, że dziś nie oni tu rządzą. Na każdej stacji kordony milicji z pałkami, w kaskach wyglądający jak dzisiejsi antyterroryści, ale wtedy zamiast najnowszego sprzętu mieli w sobie więcej brutalnej siły niż nowoczesnej taktyki. Czuliśmy się jak aktorzy w filmie sensacyjnym, jeszcze bardziej gdy zobaczyliśmy, że nagrywa nas lokalna telewizja. Następnego dnia w szkole byliśmy bohaterami. Opowiadaliśmy historię jak weterani wojny, a ci, którzy zostali w domach, słuchali z podziwem. To było coś więcej niż mecz, to była przygoda, coś, co definiowało młodzieńcze lata i kształtowało tożsamość. Jeden mecz szczególnie wyrył się w mojej pamięci. Kwiecień, 88 rok. Górnik Zabrze podejmował Legię Warszawa. Miałem wtedy 18 lat, byłem chudy jak patyk, ważyłem może z 60 kilo, ale to nie miało znaczenia.
Będąc u rodziny na Śląsku, postanowiłem zobaczyć ten mecz na żywo. Dziś, w czasach karnetów i biletów online, wydaje się to banalne, ale wtedy po prostu wsiadłem do pociągu, licząc, że jakoś tam dojadę, jakoś dostanę się na stadion. Nie przewidziałem tylko jednego, że ten pociąg nie będzie należał do zwykłych pasażerów. Ruszyliśmy. Mijały kolejne stacje, ludzie wsiadali i wysiadali, aż w końcu na jednym z przystanków wpadła ekipa agresywnych kibiców. Typy wyglądające jak Marek Perepeczko, szerocy w barach, nie do ruszenia. Gdyby Pudzian był wtedy znany, powiedziałbym, że wyglądali jak on, ale to były inne czasy. Nie mieli pałek ani kastetów, ale ich postawa mówiła wszystko. W tym wagonie oni ustalają zasady. Zaczęli kontrolować bilety, ale nie w taki sposób, jak robią to kanary. Ich nie interesowało, kto ma bilet, a kto jedzie na gapę. Pytali o jedno: skąd jesteś? Jeśli ktoś miał pecha i przyznał, że jest z Warszawy, mógł się pożegnać z kilkoma zębami. Oczywiście, jak to zwykle w moim życiu bywało, miałem pecha. Podchodzą do mnie, patrzą na mnie jak na obcego, czuję, jak pot ścieka mi po plecach. W głowie przelatują mi wszystkie możliwe scenariusze, żaden z nich nie kończy się dobrze. Wręczam im legitymację szkolną, żeby udowodnić, że jestem tylko jakimś chłystkiem z Krakowa, a nie legionistą. Chwila ciszy. Oceniają mnie wzrokiem i jeden rzuca: to jakiś leszcz z Krakowa, a nie kibic. Wtedy poczułem, że moje życie właśnie zostało ocalone. Nie mogłem uwierzyć w swoje szczęście. Odetchnąłem z ulgą, ale tylko w środku. Na zewnątrz udawałem twardziela. Nie chciałem, żeby zobaczyli, jak bardzo mi ulżyło. W końcu dotarłem do Zabrza. Ustawiłem się w kolejce po bilet, gdy nagle zauważyłem znajome twarze, ci sami, którzy kontrolowali pasażerów w pociągu. Tym razem mieli inne zadanie, wyłapywali kibiców Legii. Serce znowu zaczęło mi szybciej bić. Jeszcze nie wszedłem na stadion, a już musiałem przechodzić test przynależności. Skąd jesteś? Co tu robisz? Rozepnij kurtkę, usłyszałem. Nie miałem nic do ukrycia, więc bez słowa wykonałem ich polecenie. Sprawdzili mnie i puścili dalej. Byłem wolny. Ale chwilę później, już za stadionowymi bramkami, usłyszałem coś, co zmroziło mi krew w żyłach. Goście, którzy chwilę wcześniej stali obok mnie w kolejce, zaczęli odpinać kurtki i wyjmować spod nich szaliki Legii Warszawa. To byli legioniści. Gdyby ci napakowani goście na bramce zobaczyli to chwilę wcześniej, mogłem być świadkiem zbiorowego mordu na oczach setek ludzi. Wtedy dotarło do mnie, że w tym świecie jeden błąd, jedna chwila nieuwagi mogła kosztować człowieka zdrowie albo życie. Ze stadionem Górnika Zabrze przy ulicy Roosevelta 81 wiąże się dla mnie wyjątkowe wspomnienie, coś, czego nie da się zapomnieć, bo to właśnie tam po raz pierwszy miałem okazję uczestniczyć w meczu międzypaństwowym i to w roli kibica naszej reprezentacji. Miałem wtedy 17 lat, była jesień 1987 roku, dokładnie 14 października.
Na trybunach panowała elektryzująca atmosfera, bo to były czasy, kiedy mecze kadry wywoływały w ludziach prawdziwą euforię. Nie było tylu transmisji telewizyjnych, nie było internetu. Na żywo z bliska można było zobaczyć piłkarzy, których dotąd oglądało się tylko w skrótach. Tamtego wieczoru spotkaliśmy się z reprezentacją Holandii i dostaliśmy lekcję futbolu. Wynik 0-2. A kto nas wtedy upokorzył? Nikt inny jak Ruud Gullit, postać, która kilka lat później stała się jednym z najlepszych napastników świata. Mimo porażki byłem dumny, że miałem okazję oglądać go na własne oczy, na żywo w akcji. Dzisiaj, kiedy oglądam stare nagrania jego gry, przypomina mi się tamten mecz, tamta jesienna noc w Zabrzu, kiedy po raz pierwszy poczułem, co znaczy być częścią wielkiego futbolowego widowiska. Ale mecz to nie wszystko, bo prawdziwe przygody zaczynały się często dopiero po końcowym gwizdku. Po spotkaniu, w całym tym chaosie opuszczania stadionu, gdzie tłum wylewał się na ulicę, a milicja próbowała utrzymać porządek, znalazłem się w sytuacji tak absurdalnej, że do dzisiaj nie wiem, jak do niej doszło. Z jakiegoś powodu ochrona stadionu wzięła mnie za Holendra i wprowadziła prosto do autokaru kibiców z Holandii. Może to moja jasna kurtka, może twarz, która jakoś im się skojarzyła, nie wiem, ale zanim się zorientowałem, siedziałem już w środku w otoczeniu rozentuzjazmowanych fanów Oranje. Śmiali się, wiwatowali, cieszyli z wygranej, a ja kompletnie zbity z tropu zastanawiałem się, jakim cudem się tu znalazłem. Mogłem przechytrzyć ochronę, ale nie przechytrzyłem samych Holendrów. Minęło może kilka minut, kiedy jeden z nich zaczął do mnie mówić w ich języku. No i wtedy wyszło szydło z worka, ani jednego słowa po holendersku. Próba improwizowania też na nic się zdała. Nie minęło 5 sekund, a już wiedzieli, że coś tu nie gra. Kolego, chyba pomyliłeś autobus, powiedział do mnie jeden z nich łamaną polszczyzną, po czym w najgrzeczniejszy możliwy sposób, ale bez żadnej dyskusji, zostałem wyproszony z autokaru. Mimo to dla moich kolegów byłem bohaterem. Dostać się do autobusu przeciwników i jeszcze wyjść z tego cało. W tamtych czasach to był wyczyn. Kilka miesięcy później, w sezonie 1988 i 1989, miałem kolejne kibicowskie doświadczenie na Śląsku, tym razem na stadionie GKS Katowice przy ulicy Bukowej. To było wtedy jedno z najnowocześniejszych piłkarskich obiektów w Polsce. Z dzisiejszej perspektywy pewnie wygląda archaicznie, ale w tamtych latach robił wrażenie. GKS podejmował Lecha Poznań i chociaż miałem sporo sympatii do Kolejorza, to gospodarze tamtego dnia okazali się lepsi, wygrywając aż 4-1. Wtedy jednak wynik nie był dla mnie najważniejszy, bo coś innego sprawiło, że ten mecz zapamiętałem na zawsze. Przypadkiem usiadłem niedaleko Andrzeja Sydorowicza, który komentował to spotkanie dla Polskiego Radia.
To była dla mnie wielka sprawa. Gość, którego głos znałem z transmisji, teraz siedział kilka metrów ode mnie, na żywo relacjonując przebieg spotkania. Byłem wtedy jak dziecko w sklepie z zabawkami, ekscytacja sięgała zenitu. Z biegiem lat, mimo że kibicowskie życie mnie coraz bardziej wciągało, pewnych rzeczy nigdy nie byłem w stanie zaakceptować. Mój pierwszy mecz Ligi Mistrzów to przypadek, który do dziś uważam za niezły paradoks. Nigdy nie lubiłem Legii, a jeszcze bardziej nie znosiłem, jak była faworyzowana przez niektórych dziennikarzy i środowiska piłkarskie. A jednak to właśnie na Łazienkowskiej po raz pierwszy oglądałem mecz tych elitarnych rozgrywek. Legia grała z IFK Göteborg. Nic nadzwyczajnego, zwykły mecz. Ale to, co stało się później, było znacznie ciekawsze. 2 tygodnie później płynąłem promem do Szwecji do pracy. Przypadek sprawił, że na tym samym promie znalazła się grupa kibiców Legii jadących na rewanżowe spotkanie. Musiałem uważać, żeby przypadkiem nie wygadać, co naprawdę myślę o ich klubie. Ale w gruncie rzeczy nie miało to wtedy dla mnie aż takiego znaczenia, bo cała podróż stała się znacznie bardziej interesująca, gdy na pokładzie poznałem Piotra Protasiewicza, jednego z najlepszych polskich żużlowców. Jednak prawdziwe wejście w świat kibicowski zaczęło się dla mnie na osiedlu, na którym mieszkałem pod koniec lat 80. To były czasy, gdy osiedlowe podziały były świętością. Mieszkałem na Piaskach, tuż obok Kozłówka. Oba te miejsca należały do Cracovii. To znaczyło jedno: jeśli byłeś stąd, to twoje serce biło dla Pasów. Było w tym coś wyjątkowego. Wszędzie wokół czerwono-białe szaliki, grafiki na murach, poczucie wspólnoty. Ale to, co odróżniało tamte czasy od późniejszych, to brak tej brutalności, która nadeszła później. Oczywiście były konflikty, były spięcia, ale to nie były czasy ostrych narzędzi i obcinania rąk. Pamiętam, że mimo rywalizacji, wielu chłopaków miało kumpli z Wisły, ze szkoły, z pracy. Byli nawet tacy, którzy jeden weekend spędzali na meczu Cracovii, a kolejny na Wiśle i nikomu to specjalnie nie przeszkadzało. To było rywalizowanie na poziomie, czasem wręcz jak zabawa. Dopiero lata później ta granica została przekroczona, zmieniając świat kibicowski na zawsze. Pamiętam jedną z tych nocy, które na długo zapadają w pamięć. Nocny wypad na osiedle uważane za teren Wisły. Nie był to zwykły spacer ani spontaniczna przechadzka. Mieliśmy tam do załatwienia biznes, taki, który w tamtych czasach był dla nas chlebem powszednim. Byliśmy młodzi, cwani, sprytni, a do tego znaliśmy zasady. Na swoim osiedlu się nie kradnie, dlatego kiedy chcieliśmy zarobić, wybieraliśmy się na teren wroga. To nie były czasy kamer na każdym rogu, alarmów w autach czy aplikacji śledzących lokalizację pojazdu. Wystarczył śrubokręt, zręczne dłonie i kilka minut, by wyjąć radio samochodu, które następnie można było szybko sprzedać. Tego wieczoru robota poszła nam gładko. Każdemu z nas udało się wyciągnąć po dwa radia, a do tego nawet nie musieliśmy się specjalnie wysilać. Wydawało się, że to jedna z tych nocy, które kończą się sukcesem. Szybki zarobek, zero problemów. Wracaliśmy między blokami, już niemal na swoim rewirze, kiedy nagle zza budynku wyłoniła się grupa chłopaków.
Nie trzeba było zgadywać, kim byli. Wystarczyło jedno spojrzenie, by wiedzieć, że to kibice Wisły. Zanim zdążyliśmy choćby pomyśleć o ucieczce, usłyszeliśmy jedno krótkie, ale wymowne zdanie. No to Żydki, mamy was. Zatrzymali nas, otoczyli i zaczęli wypytywać, co robimy o tej porze w ich okolicy. Nie było sensu kłamać, nie tylko dlatego, że każdy z nas miał pod kurtką po dwa radia, ale też dlatego, że kłamstwo w takiej sytuacji mogło nas kosztować jeszcze więcej. Więc powiedzieliśmy prawdę. Byliśmy na robocie. Szczerze mówiąc, myślałem, że to nasz koniec. Wyobrażałem sobie, jak za chwilę rzucają się na nas, biją do nieprzytomności, zabierają cały łup i zostawiają gdzieś w ciemnym zaułku. A jednak stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Jeden z nich spojrzał na nas, potem na swoich kumpli i rzucił krótko. Na robocie są, puścić ich. To było dla mnie jak grom z jasnego nieba. Całe życie przeszło mi przed oczami, a tu nagle, bez ani jednego ciosu, bez żadnej walki, pozwalają nam spokojnie odejść. Dzisiaj wiem, że w obecnych czasach coś takiego by nie przeszło. Nikt nie miałby dla nas litości. Dziś nie liczy się już honor ani zasady. Liczy się tylko, kto ma przewagę i kto pierwszy uderzy. Ale wtedy, w tamtych latach, pewne reguły wciąż obowiązywały. Tak zarabialiśmy na swoje kibicowskie życie. Każdy tydzień to była walka o kasę. Nie po to, by odkładać na przyszłość, ale po to, żeby mieć na weekend. Mecze Cracovii były dla nas świętem, a pieniądze były potrzebne na wyjazdy, alkohol i wszelkie atrakcje związane z kibicowaniem. Cracovia grała wtedy w trzeciej lidze, więc podróże nie były bardzo wymagające. Najdalszy wyjazd to Rzeszów, jakieś 160 kilometrów. Ale i tak to była przygoda. W Rzeszowie były dwa kluby, Zelmer i Stal, a my mieliśmy okazję mierzyć się z obiema ekipami. Graliśmy też z Garbarnią i Wawelem, który budził w nas taką samą nienawiść jak Wisła. Powody były dwa. Po pierwsze to był klub wojskowy, a po drugie znajdował się na terenie wiślackim, czyli na Bronowicach. To były czasy, kiedy życie kibica było jeszcze w miarę uporządkowane. Było ostro, były ustawki i awantury, ale nie było jeszcze tego, co przyszło później, bezlitosnej przemocy, w której nie chodziło już o piłkę, tylko o władzę i pieniądze. Każdy w tygodniu kombinował, jak zarobić, ale nie przekraczaliśmy jeszcze pewnej granicy. A potem wszystko się zmieniło. Początek lat 90. był momentem, w którym świat kibicowski zaczął niepostrzeżenie przeobrażać się w świat gangsterski. Dla mnie przełomowym momentem była pierwsza odsiadka. Trafiłem za kratki i kiedy wyszedłem, nic już nie było takie samo. Poznałem tam ludzi, z którymi później trzymaliśmy się na wolności. W więzieniu więzi tworzą się szybciej, wspólne cele, wspólne problemy, wspólna nienawiść do systemu. Wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, że to nie była tylko grupa kibiców. To były już początki czegoś, co później przerodziło się w prawdziwą strukturę przestępczą. Pamiętam gang Antywisła, pierwszą ekipę, która otwarcie działała nie tylko w kibicowskich ramach, ale i poza nimi. Ich celem nie było tylko niszczenie Wisły. Oni zajmowali się wszystkim, na czym można było zarobić. Wszystko poszło w stronę, której nikt się nie spodziewał.
Substancje odurzające zmieniły reguły gry. Kibicowanie stało się przykrywką, a wojny między ekipami przestały dotyczyć piłki. Zaczęło chodzić o kasę, o wpływy, o kontrolę nad dzielnicami i klubami. W pewnym momencie było już tak źle, że nawet kibice tego samego klubu zaczęli walczyć między sobą. Każda grupa chciała rządzić, każda miała swoich ludzi i swoje interesy. Przywódców było za dużo, a żaden nie chciał się dzielić zyskami. W tym samym czasie Wisła robiła dokładnie to samo. Wtedy zaczęła się prawdziwa wojna, ale nie na trybunach, tylko na ulicach. Zwykłe bójki zamieniły się w brutalne pobicia, a potem w egzekucje. Dawniej ustawki miały swoje zasady, pięści, ewentualnie kastety. Ale teraz różnorakie ostre narzędzia. Cracovia i Wisła przestały się umawiać na walki, bo było wiadomo, że nikt nie przyjdzie na gołe pięści. Przemoc zaczęła wchodzić do klubów nocnych. Każdy chciał kontrolować bramki, bo to oznaczało jeszcze większe pieniądze. Pierwszą ofiarą tego systemu był Andrzej Ferst, mistrz kickboxingu, właściciel szkoły walki Smok, który pracował jako bramkarz w jednym z krakowskich klubów. Był przeciwny rozprowadzaniu substancji w dyskotekach i zapłacił za to życiem. Ktoś pchnął go nożem 20 razy. Od tego momentu kibicowanie stało się niebezpieczne. Gangsterzy przejęli scenę, policja nie nadążała, a każda bójka, każda zbrodnia przypisywana było wojnie kibicowskiej. Tyle że wojna już dawno nie toczyła się na stadionach, to był już inny świat. W świecie kibicowskim ustawki od zawsze były czymś więcej niż tylko zwykłymi bijatykami. To były starannie zaplanowane konfrontacje, w których liczyły się nie tylko siła i brutalność, ale także strategia, doświadczenie i bezwzględność. Wśród tych, którzy naprawdę znali się na rzeczy, jednym z najbardziej znanych specjalistów w tej dziedzinie był Rybak z Gdyni. Poznałem go osobiście podczas jednego z meczów w Krakowie, a właściwie po meczu, kiedy to wylądowaliśmy razem na klasycznej popijawie, znanej w niektórych kręgach jako Bailando. Jak wiadomo, Cracovia od lat ma mocną sztamę z Arką, więc nic dziwnego, że drogi różnych ekip prędzej czy później się przecinały. Rybak nie był przypadkowym gościem, który po kilku piwach postanowił pobawić się w ulicznego wojownika. To była postać, która miała w tym fachu solidne doświadczenie i potrafiła zebrać wokół siebie grupę ludzi, którzy wiedzieli, co robią. Byli to głównie zawodnicy sekcji rugby w Arce, ludzie, którzy nie tylko umieli uderzyć, ale przede wszystkim trenowali regularnie, mieli siłę, wytrzymałość i wiedzieli, jak unikać ciosów. W tamtych czasach była to jedna z najmocniejszych ekip w Polsce, jeśli chodzi o ustawki, a to, co wyróżniało ich na tle innych, to nie tylko agresja, ale także zgranie i przygotowanie fizyczne. W starciach mieli ogromną przewagę nad przypadkowymi grupkami kibiców, bo tam, gdzie inni opierali się na surowej sile, oni działali jak drużyna sportowa. Walczyli z zimną kalkulacją, bez chaosu i przypadkowych ruchów. Z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że umówione ustawki były rzadkością.
Nie dlatego, że brakowało chętnych do walki, wręcz przeciwnie, zawsze znalazł się ktoś gotowy na konfrontację, ale zazwyczaj coś stawało na przeszkodzie. Często dogadywane były na gorąco, spontanicznie, tuż po meczu, kiedy emocje sięgały zenitu i nikt nie myślał o konsekwencjach. Pamiętam jednak jedną sytuację, która mogła skończyć się tragicznie, gdybyśmy nie mieli szczęścia. Wracaliśmy pociągiem z meczu w Gdyni, kiedy ktoś rzucił pomysł, żeby po drodze zatrzymać się i zmierzyć się z kibicami jednego z klubów z województwa łódzkiego. Plan był prosty. Mieliśmy przesiąść się w Łodzi do innego pociągu, dojechać do Poddębic i tam w umówionym miejscu pociągnąć za hamulec ręczny, żeby doprowadzić do konfrontacji. Gdyby nie kilku naszych ludzi, którzy pojechali tam wcześniej samochodami, mogło to skończyć się naprawdę źle. Okazało się, że w Poddębicach nie czekały na nas żadne grupy kibiców, tylko kilkanaście radiowozów pełnych policjantów gotowych do akcji. Gdybyśmy tam wysiedli, skończyłoby się na masowych zatrzymaniach, a w najlepszym przypadku na ciężkich pałowaniach i grzywnach. Jak się później dowiedzieliśmy, cała ta ustawka była jednym wielkim przekrętem. Nie chodziło o żadną honorową walkę, tylko o zemstę. Jakiś czas wcześniej kibice tego klubu dostali u nas w Krakowie solidny łomot i postanowili się odegrać, przekazując naszą lokalizację glinom. Gdybyśmy nie dostali ostrzeżenia, ktoś mógłby tego nie przeżyć. A jeśli chodzi o zgody między klubami, to zawsze był temat równie płynny, co polityka. Kiedy patrzy się na to z boku, może się wydawać, że to kwestie sympatii czy wspólnych wartości, ale w rzeczywistości zgody były i są zawierane głównie z powodów praktycznych, a często wręcz biznesowych. Interesy zawsze stały na pierwszym miejscu. Weźmy przykład Wisły. Kiedyś mieli sztamę z Lechią, potem nagle przerzucili się na Ruch. Dlaczego? Bo to było wygodniejsze, bliżej, więcej korzyści. Ale co się stało później? Kiedy we Włoszech doszło do aresztowania Miśka, jednego z najbardziej rozpoznawalnych kiboli Wisły, okazało się, że przyczynił się do tego człowiek związany z Psychofans, bojówką Ruchu. I co? Zgoda poszła w diabły. Tak to działa. Dziś jesteśmy braćmi, jutro jesteśmy wrogami. Podobna historia była z Cracovią i Koroną Kielce. Od zawsze wiadomo, że Cracovia ma mocne układy z Arką Gdynia i Lechem Poznań. Jednak w pewnym momencie z jakiegoś powodu ktoś uznał, że opłaca się mieć też zgodę z Koroną. Jak się okazało, ta przyjaźń nie miała nic wspólnego z lojalnością. Najpewniej chodziło o biznes, może o tańszy towar w Kielcach, kto wie. I co się stało? Podczas meczu Korony z Lechem w Kielcach doszło do zadymy między kibicami obu drużyn. Gdy policja wkroczyła do akcji, wyglądało to tak, jakby funkcjonariusze działali ramię w ramię z kibicami Korony, atakując fanów Kolejorza. Po meczu doszło do poważnych rozmów. Lech postawił Cracovii ultimatum. Albo oni, albo Korona. Wybór był prosty. Nikt nie zamierzał przekładać chwilowej, wymuszonej zgody z Koroną nad wieloletnią sztamę z Lechem. Takie rzeczy zawsze kończą się w ten sposób.
Świat kibicowski jest brutalny, nieprzewidywalny i nigdy nie rządzi się jedną logiką. Jednego dnia masz brata z innego miasta, następnego dnia może on stać się twoim największym wrogiem. Za wszystkim stoją interesy, układy, pieniądze, a czasem po prostu ślepy przypadek. To nie jest świat dla ludzi, którzy wierzą w lojalność, tu wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie, a przetrwać mogą tylko ci, którzy rozumieją, że w tej grze nie ma sentymentów.